Witam Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj słowo na temat rozmnażania roślin jesienią przez sadzonki zdrewniałe. Słuchajcie, właściwie połowa Waszych roślin w ogrodach nadaje się do rozmnażania, tak? Teraz, właśnie przez sadzonki zdrewniałe. Tutaj mamy pędy hortensji drzewiastej, anabelki, już przygotowane, już przygotowane do właśnie do, e, do stworzenia sadzonek. E, dobra, ja sobie je zostawię, ponieważ mamy dwie metody rozmnażania roślin jesienią. E, o metodzie doniczkowej powiemy sobie za chwilę. E, na początek może jakie rośliny? No tak jak powiedziałem, no połowa roślin właściwie, wezmę sekator, połowa roślin w waszych ogrodach nadaje się na rozmnażanie e, jesienią. E, porzeczki, wierzby. O, tutaj mamy dereń. Utniemy sobie jeden pęd. Ok. Dobra, weźmiemy go na potrzeby odcinka. Winorośl na przykład, właśnie podejdziemy sobie do, do winorośli. O, już, gdzie jest nasza, nasza winorośl? Tutaj. E, tutaj sobie też wybierzemy jakiś pęd, ten odłożę na razie. E, no na przykład, nie wiem, tutaj jest ładny. Ok. Słuchajcie, wybieramy pędy. O, jakiś samolot, niech przeleci. A, wybieramy, wybieramy pędy najsilniejsze, bo mają e, najwięcej zgromadzonych składników pokarmowych, tak? I, i to warunkuje nam sukces, jeżeli chodzi o rozmnażanie roślinki. Słuchajcie, są dwie metody. Pierwsza metoda, pierwsza metoda to rozmnażanie sadzonek bezpośrednio w gruncie. Jak jestem tu przy winorośli, to od razu Wam powiem, bo to jest nic prostszego. Tutaj mamy e, saperkę, tak? Na trzy oczka. Na trzy oczka tniemy taki pęd, tak? I istotnym jest, żeby dwa oczka były w ziemi, a trzeci wystawał ponad, ponad ziemię. Tak? I to jest cała filozofia. E, tutaj tak. Czyli mamy pierwszą metodę, czyli e, rozmnażanie roślin e, w, w gruncie bezpośrednio, tak? Na trzy oczka, e, dwa e, pod ziemią, jedno, jedno na powierzchni. Teraz zrobię cięcie, pójdziemy do stołu, pokażę Wam metodę drugą. Szanowni Państwo, mamy przygotowane nasze sadzonki. Tu mamy derenia i hortensję Anabel. Słuchajcie, o, znowu jakiś samolot. Dzisiaj nie mam szczęścia do nagrywania, ale mam nadzieję, że będziemy się słyszeć. Słuchajcie, mamy gotowe już nasze sadzonki. Następnie przygotowujemy donicę, którą zasypujemy czystym piaskiem pod kątem. Nie wiem, czy to jest widoczne, ale to jest pod kątem, tak? W ten sposób. Następnie nasze sadzonki układamy pod tym kątem w donicy.
Zrobię to w miarę, myślę, szybko. E, możecie to robić warstwami. E, możecie też opisywać sobie sadzonki, to znaczy opisywać, włożyć jakąś plastikową zakładkę z opisem, jeżeli nie jesteście pewni, co, co e, rozmnażacie. Tutaj sobie położymy derenia, ok. Jest to pod kątem, tak? To jest istotna informacja. Zawsze robimy to pod kątem. E, mamy naszykowane nasze sadzonki, które następnie zasypujemy piaskiem. O, czekajcie, bo jedną ręką to to nie jest takie proste. E, zasypujemy piaskiem, właściwie zasypujemy całość, tak, do końca, więc nie będę tego może teraz robić, tylko powiem Wam, co dalej. Słuchajcie, taka donica zasypana do końca e, czystym piaskiem. E, wkładamy ją do garażu, do piwnicy, bądź też możemy też zadołować ją w ziemi. E, jeżeli dołujemy w ziemi, no to musimy wykopać dół, który zapewni nam czterdzieści centymetrów od wierzchu donicy, tak, czterdzieści centymetrów. Ta donica musi być schowana pod poziomem, poziomem ziemi. Następnie, jak sadzonki się zagoją, wypuszczą kalus, w połowie marca możemy je wyjąć i sadzić na miejsce, miejsce stałe. Dodatkowo, jeżeli chodzi o rozmnażanie roślin, możemy zamoczyć takie, takie właśnie sadzonki w wodzie z kaptanem albo użyć jakiegokolwiek ukorzeniacza, tak? To jak gdyby zwiększy nam szansę na to, że nasze sadzonki się ukorzenią. Słuchajcie, to tyle na dzisiaj. Jeżeli macie jakieś pytania, śmiało, komentarze są do Waszej dyspozycji. Ja się z Wami żegnam i dalej rozmnażam, rozmnażam moje roślinki. Trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym odcinku.